Rozmowa po dziewiątej.
Daniel Sawicki, witam w rozmowie po dziewiątej, a naszym gościem jest dziś Dariusz Lesicki, wiceprezydent Zielonej Góry. Kłaniam się.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich radiosłuchaczy i pana redaktora.
Panie prezydencie, miasto Zielona Góra przyjmuje uchodźców, przyjmuje tych wszystkich, którzy potrzebują pomocy, uciekając przed wojną. Państwo koordynują tę pomoc i rozlokowywanie osób w Zielonej Górze. Jak to na dziś wygląda? Ile osób już trafiło do Zielonej Góry?
Szanowni Państwo, według informacji, które mam z rana dzisiaj w Zielonej Górze jest trzysta osiemnastu uchodźców, dwieście w Drzonkowie, na Urszuli piętnastu, w hotelu na Strzeleckiej czterdziestu siedmiu i w drugim hotelu jest pięćdziesiąt pięć, czyli trzysta osiemnastu uchodźców jest w tej chwili pod opieką z układem takim, że mają zakwaterowanie. Oczywiście no tutaj ta, ta, te, te dane bardzo mocno się zmieniają, bo od soboty praktycznie przygotowaliśmy na hali na Urszuli czterysta miejsc takich, w których możemy na dwie, maksymalnie trzy doby przyjąć około czterystu osób jednorazowo. To jest w wypadku, gdy pojawi się pociąg, który dojedzie do Zielonej Góry i wówczas jesteśmy w stanie te osoby przyjąć i przenocować. Wczoraj już pierwsza grupa około dwudziestej drugiej się pojawiła, to było około trzystu osób, które w części pojechały dalej na zachód w kierunku Berlina. Część osób zostało tutaj na miejscu, więc są też zabezpieczeni. Także mówię, tutaj na chwilę obecną bardzo mocno współpracujemy ze sztabem kryzysowym wojewody lubuskiego. Tak naprawdę też zabezpieczamy te elementy, które są potrzebne w układzie tej pomocy, którą bardzo mocno i bardzo licznie, na którą Zielonogórzanie bardzo mocno i licznie odpowiedzieli.
Panie prezydencie, a ile generalnie Zielona Góra jest w stanie przyjąć? Czy znamy taką y, liczbę, ile osób jesteśmy w stanie tutaj przyjąć, pomóc ich, im zakwaterować ich, no tak, żeby czuli się bezpiecznie?
Szanowni Państwo, ja myślę, że te dane i te informacje, które ja mam jako osoby zarejestrowane, czyli tych trzystu, ponad trzysta osób, jestem przekonany, że w Zielonej Górze do rodzin dojechało znacząco więcej osób. Można szacować, że, że to będzie dwa do dwa i pół raza więcej, czyli w granicach sześciuset do ośmiuset osób przyjechało.
Czyli na własną rękę też dojeżdżali, czyli nie rejestrując się.
Tak, tak, dokładnie. Oni się nie rejestrowali, więc, więc tak naprawdę będziemy najbardziej przegląd sytuacji mieli w momencie, gdy te osoby puszczą swoje dzieci do szkoły, bo w tym momencie będziemy widzieli tak naprawdę, ile, ile tych osób jest.
Mhm.
Na chwilę obecną jakby przygotowujemy się do przyjęcia, myślę, że w granicach do tysiąca osób. Zobaczymy, jak to będzie się rozwijało. W dniu dzisiejszym mamy spotkanie i telekonferencję, w której będziemy jakby określać. Chcemy również uruchomić i to jakby działania wojewody dosyć mocno przy współpracy z Uniwersytetem Zielonogórskim, część ośrodków, które są i one w chwili obecnej nie są wykorzystywane, jak również akademiki, które są w Sulechowie, ponieważ mówię, no te w Zielonej Górze są zabezpieczone w ten sposób, że, że już są studenci i tak naprawdę jest kolejka do, polskich studentów do tego, aby aby mogli tam przebywać, ale tu mówię, cały czas szukamy rozwiązań. Myślę, że pozwoli nam również na to troszeczkę szerzej podejść ta specustawa, która będzie określała jakby koszty, które będą refundowane tym wszystkim, którzy tej pomocy udzielają.
No właśnie, pomoc tutaj na miejscu to jedno, bo tutaj kwaterowanie, prawda, pomoc tym osobom, które przyjeżdżają do nas, ale miasto też pomaga tam na miejscu, w Iwano-Frankowsku, chociażby w mieście partnerskim.
Tak, od, od razu od początku konfliktu jesteśmy w stałym kontakcie z władzami Iwano-Frankiwska. Wysłaliśmy tam te rzeczy, które były jakby najbardziej niepotrzebne, czyli jeden tir pojechał z łóżkami polowymi, z śpiworami, jak i również z żywnością, tą taką typowo bojową, czyli są to specjalne puszki yy, przygotowane między innymi przez zielonogórskich przedsiębiorców, bo to oni produkują coś takiego na, na potrzeby yy, specjalne, między innymi wojska. Yy, też pojechało tam kilka ton tej żywności, yy, plus te elementy, które były wskazane. To był pierwszy transport, który bezpośrednio pojechał. Wielki odzew przedsiębiorców, z którymi ja mam stały kontakt. Trzy razy w tygodniu mamy wideokonferencję i tak naprawdę wymieniamy się informacjami na temat tego, w jaki sposób oni pomagają, w jaki sposób my możemy pomóc i to skoordynować. Na pewno magazyn centralny, który funkcjonuje w Z G K, też znakomicie pomaga w tym, aby, aby zrobić zestawienie.
Sprawdza się tak. Mhm.
Stamtąd wyjechało już ponad sześć albo siedem tirów pomocy do magazynu centralnego, który później w kontenerach jest, ta pomoc jest później w kontenerach wysyłana bezpośrednio na Ukrainę pociągami, więc mówię, tutaj odzew mieszkańców, przedsiębiorców jest bardzo, bardzo duży. Deklarują pewne rozwiązania, które są chociażby związane z tym, iż osoby przyjeżdżające z Ukrainy mają trudności komunikacyjne, próbują dać do dyspozycji osoby mówiące już po polsku i po ukraińsku, tak aby w jakiś sposób pozwolić tym osobom się tutaj zasymilować, więc mówię, ten odzew jest wielki i, i, i tutaj też bardzo wielkie podziękowania i dla tych wszystkich wolontariuszy, którzy pracują, dla tych wszystkich przedsiębiorców, którzy aktywnie się włączają w pomoc rzeczową, przygotowują mieszkania, jak również dają do dyspozycji pracowników i oczywiście tych wszystkich, którzy, którzy stoją z tyłu i też swoją cegiełkę w tej pomocy mają, więc, więc tutaj wielkie podziękowania, bo rzeczywiście ten odzew jest wielki. W pewnym momencie musieliśmy na dwa dni zamknąć ten magazyn, bo, bo był po prostu już pełny. Musieliśmy to również przewieźć do tego magazynu centralnego w układzie województwa lubuskiego. Jest to magazyn Wotów w Skwierzynie i stamtąd idą już bezpośrednio kontenerami ta pomoc międzyrządowa, ponieważ taką, taki warunek postawiło, znaczy może nie warunek, ale taką prośbę skierował rząd Ukrainy, aby one były w sposób Taki przekazywany.
No rzeczywiście Lubuszanie, Zielonogórzanie pokazali i pokazują wielkie serca cały czas i za to oczywiście serdeczne podziękowania dla wszystkich. Panie prezydencie, zamykamy temat pomocy, zamykamy na razie temat Ukrainy, bo wczoraj miasto Zielona Góra podpisało umowę na wykonanie rewitalizacji kąpieliska w Ochli. Pracę wykona firma Exalo Drilling. Koszt to jest chyba siedemdziesiąt milionów netto, tak, taka kwota. No wszyscy zastanawiają się, kiedy będziemy mogli popływać w tej, w tej wodzie, mimo trudnego czasu, który w tej chwili nastał.
Szanowni Państwo, no mimo tego, że jest rzeczywiście sytuacja dosyć trudna, te inwestycje miejskie, które były zapowiadane, inwestycje, które tak naprawdę były wybrane przez mieszkańców, bo to mieszkańcy wskazali, że w Zielonej Górze brakuje wody otwartej. Ta woda był, była, ale nie była na tyle zagospodarowana, żeby można było z niej w pełni korzystać. Dlatego mówię, ta decyzja i podpisanie wczoraj umowy po przetargu też z zielonogórską firmą Exalo, która miała już doświadczenie, ma doświadczenie w realizacji różnego rodzaju inwestycji, między innymi podobnych, więc mam nadzieję, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim na wakacje będzie można skorzystać już z tego kąpieliska. W szczególności będzie to kąpielisko przeznaczone dla tych naszych najmłodszych pociech. Będą tam zjeżdżalnie, będą tam e, miejsca zabaw, miejsca e, do gier, gier różnego rodzaju. Część będzie e, plaży piaskowej, część będzie obszarem trawiastym, będzie również taka strefa chilloutu, gdzie będzie można się troszeczkę wyciszyć. Będzie również restauracja na sto dwadzieścia osób, która pozwoli jakby temu ośrodkowi jak najdłużej w sezonie działać, tak aby on działał od wiosny do jesieni. I mam nadzieję, że to będzie jakby element, który również ubogaci tą ofertę już rekreacyjną Zielonej Góry. Mamy C R S, który, który znakomicie funkcjonuje, ale myślę, że tam pojawi się również około dwa tysiące metrów, zbiornik dwa tysiące metrów kwadratowych wody, który będzie do dyspozycji zielonogórzan i w tych ciepłych dniach, które w lecie, mam nadzieję, będą, będzie można z nich korzystać. Także to jest jakby element, który myślę, że dopełni ten, ten, ten temat C R S-u, gdzie mówiono o zewnętrznym basenie. Myślę, że to będzie obszar rekreacji dla całych rodzin, tak aby można było rzeczywiście po pracy i w weekendy skorzystać z oferty tutaj Ochli jako tego zbiornika otwartego. Wartość inwestycji przewidujemy brutto około dziewięćdziesiąt milionów złotych i myślę, że, że, że tutaj będzie to też zależało od, od, od cen, które na rynku się pojawiają, ale, ale tak, no tak naprawdę jest to dosyć, dosyć skomplikowane działanie, ponieważ i roboty ziemne, i roboty, y, które są związane z budowa-, z przebudową istniejącego, są, są dosyć, dosyć skomplikowane, ale mam nadzieję, że tutaj już mamy doświadczenie z firmą Exalo, które między innymi prowadziło inwestycje na terenie miasta, włączając to chociażby kwestię elektryfikacji naszych, naszych autobusów, a kończąc.
To była jedyna oferta, prawda, złożona przez Exalo Drilling. Mhm. Chyba budowa sceny lalkowej dzisiaj przy, teraz przy teatrze, prawda? Dobrze, dobrze pamiętam?
Tak, tak, tak. To jest również scena lalkowa, to jest również wszystkie te inwestycje związane z, wokół palmiarni, które miały miejsce.
Chyba też ta firma buduje. Mhm.
Także mówię, no firma lokalna, więc to też dobrze, że lokalna firma jest w stanie rzeczywiście to realizować. Nie realizuje tylko w Zielonej Górze, ale również w innych miastach, także mają doświadczenie, mają park maszynowy. Wczoraj rozmawialiśmy na temat tego, w jaki sposób zabezpieczają też pracowników, bo tu wiemy, że część firm ma problem w tej chwili, gdy pracownicy z Ukrainy, szczególnie mężczyźni, wrócili na i walczą o wolność swojego kraju.
Na wojnę. Tak.
Tutaj nie ma jakby takiej, takiej, takiego niebezpieczeństwa, są w tej chwili i myślę, że w najbliższych dniach wejdą na plac budowy i tym samym rozpocznie się ta inwestycja.
To muszę spytać, panie prezydencie, bo przeciwnicy tej inwestycji z Platformy Obywatelskiej no, krytykują, że to jest za drogo, żeby miasto nie robiło za te pieniądze, nie budowało, nie przebudowywało tej Ochli, nie rewitalizowało.
Szanowni Państwo, jeżeli ktoś mówi nie, to mówi tak naprawdę nie dla tych, którzy to wybrali, bo wybrało to społeczeństwo Zielonej Góry, a osoby związane z Platformą Obywatelską no, muszą mówić cokolwiek, bo, bo jest to nie ich inwestycja, aczkolwiek wcześniej z tą inwestycją byli bardzo mocno związani. Dlatego ja uważam, że działamy na potrzeby miasta, działamy dla mieszkańców Zielonej Góry, a przede wszystkim dla tych młodych ludzi, którzy będą mogli z tego skorzystać, będą mogli skorzystać z zjeżdżalni. I myślę, że radni Platformy Obywatelskiej i ich dzieci również z tego będą korzystali. Kiedyś dyskutowaliśmy na temat potrzeby budowy C R S-u. W tej chwili wszyscy z tego C R S-u korzystają. Rozmawialiśmy kiedyś bardzo trudne rozmowy na temat łącznika, który przez działki szedł. Wszyscy tym, tą drogą jeżdżą. Więc ja myślę, że to jest kwestia pewnego szumu medialnego. My w tej chwili rozpoczęliśmy cykl inwestycyjny i mam taką nadzieję, że uda nam się w dwa tysiące dwudziestym trzecim to otworzyć i mieszkańcy Zielonej Góry będą mogli skorzystać z nowoczesnego kąpieliska otwartego w Ochli.
To jeszcze jedno pytanie na koniec już naszej rozmowy, bo zostały nam, została nam minutka. Dzisiaj podpisanie umowy na kolejną pętlę autobusową, doładowanie, łącznie z elementami doładowania autobusów elektrycznych do, przy ulicy Mrągowskiej bodajże, tak na osiedlu Mazurskim. Tam stanie kolejna pętla.
Tak jest, tak jest. Dzisiaj, dzisiaj mhm. też podpisuję umowę na realizację to, tej inwestycji. To jest około siedem przecinek osiem miliona złotych. Będzie to początek pewnej dużej inwestycji, której chcemy tam zlokalizować.
Bo to jest szerszy projekt właśnie, proszę o tym powiedzieć.
Bo, tak, bo obok, obok tego będziemy realizować w przyszłości również taki pierwszy w historii Zielonej Góry park and ride, czyli osoby, które będą wjeżdżały do Zielonej Góry, będą mogły na parkingu zostawić samochód, przesiąść się na komunikację miejską i jeździć po mieście, więc to jest takie rozwiązanie, aby troszeczkę uniknąć korków. To mamy jako pierwsze. Ten, ta pętla będzie również służyła tym naszym nowoczesnym i nowym autobusom elektrycznym przegubowym. Ona będzie dla nich predestynowana, bo tam będzie można je ładować, ponieważ one mają inny system ładowania, mają pantografy z przodu, więc to jest jakby pod to, ale oczywiście te istniejące i autobusy, które są w tej chwili w użyciu, będą mogły być tam ładowane. W perspektywie przyszłego tygodnia podpiszemy również umowy na zakup tych autobusów. Będzie to osiem autobusów Solarisa i cztery przegubowe autobusy Mercedesa, więc ta flota zielonogórskich elektrycznych autobusów urośnie do pięćdziesięciu pięciu i tak naprawdę będziemy zbliżali się do tego, aby, aby sto procent naszej floty była już elektryczna.
No, to życzę powodzenia zatem, bo ten projekt fajnie się rozwija i tych autobusów coraz więcej rzeczywiście po Zielonej Górze jeździ. Musimy już kończyć, czas nam się po prostu wyczerpał. Naszym gościem był dziś pan Dariusz Lesicki, wiceprezydent Zielonej Góry. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Wszystkiego dobrego, miłego dnia życzę.
Dziękujemy. Za uwagę dziękuję Państwu Daniel Sawicki. Do usłyszenia.
Rozmowa po dziewiątej.